Na dworze robi się coraz zimniej, a my w ciepłym pokoju poczytamy książkę. Zobaczymy, co dzisiaj słychać u Kajtusia. Opowieść ma tytuł Kajtuś grabi liście. Kajtuś i Ruzia bawili się tak świetnie, że wcale nie zauważyli mamy i taty, którzy im się przyglądali.
Kajtusiu, Ruziu.
O, widzę, że świetnie się bawicie.
Mamo, tato, pobawicie się z nami?
Juhu!
<laughs> Tato, jesteś wiatr!
Ruziu, pokaż czerwony liść. Tak, bardzo dobrze.
A ja mam żółty i drugi czerwony.
Dziękuję, synku. Dziękuję ci, Ruziu.
Kajtuś lubił spędzać czas z rodzicami i bawić się z nimi liśćmi.
Pora wracać do domu na kolację. Idziecie ze mną?
Zostanę zagrabić liście.
Kajtuś dawno tak dobrze się nie bawił i nie chciało mu się wracać do domu. Pomyślał, że taki dzień mógłby nigdy się nie skończyć.
Mogę zostać i pomóc tacie grabić?
Oczywiście, to bardzo dobry pomysł.
Och, dzięki!
Widzisz, ile tego jest? Myślisz, że sobie poradzimy?
Tak. Bardzo lubię grabić liście, a ty?
O, to dosyć ciężka praca, ale miła, kiedy robimy to razem.
Kajtuś lubił pomagać tacie, ale też lubił się bawić. Wyobraził sobie, że górki liści to wielkie domy w mieście.
Ja bym chciał mieszkać w tym.
Kajtkowi tak spodobała się nowa zabawa, że wcale nie zauważył, kiedy zapadł zmierzch.
Tato, chodź zobacz mój dom.
Ojej, jaki wspaniały dom! Sam go zrobiłeś?
Tak.
Chodźcie do domu, kochani. Kolacja na stole.
Tatusiu, to był najlepszy dzień.
Dla mnie też. Jestem szczęśliwy, kiedy mam przy sobie rodzinę.
Ja też.
Skończyliście grabić liście?
Tak, było ich bardzo, bardzo dużo. Zbudowałem z nich miasto.
A nasz Kajtuś Zuch pomógł mi. Hej, co ty masz na głowie?
O,
Dzieci, siadajcie i posłuchajcie o Kajtusiu. Nasz Kajtuś miał wtedy 3 lata. Opowieść ma tytuł Kajtuś w kąpieli.
Nie!
Kajtek! Wanna czeka! Mówię serio, nie będziemy się bawić w chowanego.
Kajtuś nie lubił się kąpać.
Gdzie on jest? Ciekawe, gdzie mógł się ukryć. Gdzie jest Kajtuś? A kuku! Mam cię. Chodź ze mną, pora się umyć.
Nie, mamo, nie chcę się kąpać! Za gorąca!
Poczekaj.
Ojej, mamo, teraz za zimna! Oj, o, nie.
Ho, dokąd to mój szkrabek biegnie?
Chcę się teraz pobawić.
Pobawisz się później. Najpierw się wykąpiesz. Musisz być czysty.
Ja wcale nie chcę być czysty! Nie! Nie lubię się myć!
Zrobimy pianę?
Nie!
Nie bój się, nic ci się nie stanie. Bąbelkami można się dobrze bawić.
Nie! O!
Machaj rączką.
Widzisz, jaka to fajna zabawa?
<laughs>
Nagle Kajtuś postanowił przynieść swoją kaczuszkę. Pamiętał, że zostawił ją w pokoju Rosie.
Ojej, znowu wyszedł. Kajtek, wracaj mi tu zaraz.
Moja kaczuszka! Kaczka zrobi bąbelki, dużo bąbelków. Ogromnych bąbelków.
Statek może zrobi więcej.
Kajtuś przekonał się, że w wannie też można wspaniale się bawić. Odkrył, jak się robi bąbelki.
Hej, widzicie? Umiem robić tyle bąbelków. <laughs> O, oju!
Hej, gdzie nasz Kajtuś?
Tu jestem! To ja! Gdzie moja kaczuszka? Nie bój się, kaczuszko, zaraz cię uratuję!
Mamo, tato, dlaczego jesteście mokrzy?
Kajtuś odkrył, że w wannie można się chlapać.
O, wychodź, synku, mama cię wytrze.
Jeszcze nie! Jeszcze chcę się bawić w wannie!
To dobrze, bo jutro też będziesz się kąpał, obiecuję.
Tak, ja i kaczuszka. I zrobimy dużo piany.
I w ten sposób Kajtuś polubił kąpiel. Pora na bajkę. Co dzisiaj robił Kajtuś? Dzisiejsza bajka nosi tytuł Kajtuś sprząta swoje zabawki.
Kajtuś sprząta swoje zabawki.
Kajtusiu, gdzie jesteś? Dziwne, że nie ma Kajtusia, kiedy mam czekoladowy budyń.
Tak jest, Kajtuś uwielbia czekoladowy budyń.
Hej, poczekaj na mnie.
Ale tu bałagan. Co ci mówiłam, Kajtusiu?
Nie powinienem zostawiać zabawek na schodach.
Kajtuś wiedział, że nie powinien zostawiać zabawek na schodach.
Odnieś się do swojego pokoju.
O, budyń! Uwielbiam czekoladowo-czekoladowy budyń.
Kajtusiu, chodź tu proszę.
To chyba coś ważnego. Powinieneś sprawdzić, co chce tata.
Kajtusiu, co ci mówiłem na temat zostawiania zabawek na podjeździe?
Że tak nie wolno robić.
Właśnie. Więc odłóż je na miejsce, proszę.
A co z moim czekoladowym budyniem?
Budyń może poczekać. Chodź, pomogę ci.
I choć tata mu pomagał, Kajtuś nie był zadowolony.
Kajtusiu, chcę z tobą porozmawiać. Kajtusiu, najpierw posprzątasz zabawki, a potem możesz zjeść czekoladowy budyń.
Tak, tato.
Zebraliśmy już wszystkie zabawki?
Na pewno, spójrz.
Więc pora na czekoladowy budyń.
Hurra! Czekoladowy budyń!
O, chyba powinieneś to zobaczyć.
Kajtusiu, masz dużo zabawek i zajmują tyle miejsca.
Wiem.
A starymi zabawkami już się nie bawisz. Co z nimi zrobimy?
Może kilka z nich oddasz Rosie?
Jedną mogę jej dać, ale potem dam jej więcej.
Przydałoby ci się pudło do chowania zabawek. Pomożesz mi je zrobić?
No tak. Jak tylko zjem czekoladowy budyń.
No, skończyliśmy.
Dzięki, tato.
Sprawdźmy, czy pokrywa pasuje.
Siadajcie, dzieci, poczytam wam nową historię o Kajtusiu. Posłuchajcie, co się u niego dzieje. Ach tak, dzisiejsza opowieść ma tytuł Kajtuś sadzi marchewki.
Kajtusiu! Synku, idź teraz na dwór do ogródka. Ktoś tam na ciebie czeka.
Kajtuś był bardzo ciekawy, kto to może być.
Dziadek!
Cześć!
Co robisz?
To będzie ogródek warzywny dla twojej mamy. Chciałbyś mi pomóc?
Tak.
Postanowiłem sobie, że posieję wszystkie możliwe rodzaje warzyw.
Kajtuś nie przepadał za warzywami, ale podobał mu się pomysł zrobienia ogródka warzywnego.
Chcę powierzyć ci specjalną misję. Czy zajmiesz się sianiem marchewki?
Tak, dobrze.
To są nasiona marchewek.
A gdzie są marchewki?
Musisz włożyć nasiona do ziemi, potem podlać porządnie wodą i wtedy wyrosną marchewki.
Dziadek zaznaczył miejsce na grządce warzywnej, a Kajtuś rozrzucił nasiona dokładnie tak, jak pokazał mu dziadek.
I już. Dziadku, chyba coś źle zrobiłem, bo nie ma żadnych marchewek.
Och, musisz być cierpliwy. Minie prawie całe lato, zanim wyrosną.
Całe lato? Obrazek gotowy.
To dobrze. A ja mam patyczek do lodów, na którym go przykleimy.
Dzięki temu będzie wiadomo, gdzie posiane są marchewki. Kajtuś zaglądał codziennie do ogródka, żeby sprawdzić, czy już się pojawiły. A po kilku tygodniach...
Liście marchewek?
Zostaw moje marchewki! Sio, sio!
Kajtuś nie wierzył, że jego marchewki w ogóle kiedyś wyrosną. Tak długo to trwało. Lecz po kilku tygodniach...
Cześć, Kajtku. Zajrzałem właśnie do naszego ogródka i wiesz co? Twoje marchewki pięknie wyrosły.
Naprawdę moje marchewki? Muszę je zobaczyć!
<laughs> Pójdziemy razem.
O ja, tylko liście? Nie ma marchewek. Liście widziałem.
Nie bądź taki pewien. Złap za liście i ciągnij. Wtedy zobaczysz.
O ja, marchewka!
Smacznego, moi drodzy!
Tę marchewkę sam wyhodowałem.
To wspaniale! Gratuluję ci, synku. Popatrz na Rózię. Jej chyba też ona bardzo smakuje.
I chociaż Kajtuś dalej nie przepadał za warzywami, uznał, że jego marchewki są pyszne. Dzieci, pora na bajkę o Kajtusiu.
Jaki ma tytuł, babciu?
Nazywa się Kajtuś już się nie boi. Działo się to, kiedy Kajtuś miał 3 lata.
Kajtuś już się nie boi.
Pan Hinkiel mieszkał w domu obok. Dzieci mówiły, że w jego starym domu był duch. Dom pana Hinkla rzeczywiście wyglądał strasznie. Tak jak pan Hinkiel.
Kajtusiu, co się stało?
To pan Hinkiel! Jest straszny!
Dlaczego tak mówisz?
Pan Hinkiel jest straszny! Zobacz! Chce mnie złapać!
Nie ma go. Zresztą znam pana Hinkla. Jest bardzo miły.
Dzień dobry, Kajtusiu.
Panu Hinklowi zrobiło się smutno, bo Kajtuś uciekł.
Nie bój się. Pan Hinkiel przyszedł powiedzieć, że nie chciał cię przestraszyć. On naprawdę jest miły.
Nie lubię go.
Myślę, że boisz się pana Hinkla, bo go jeszcze nie znasz.
Witam. Mogę wejść?
Proszę, niech pan wejdzie. Kajtusiu, pan Hinkiel chciałby... Kajtusiu!
Och, gdzie się podział Kajtuś?
Nie wiem. Przed chwilą tu był.
Ojej, chyba bawi się w chowanego, a ja uwielbiam się w to bawić. Gotowy czy nie? Szukam. No, gdzie on może być? Kajtusiu, hop, hop, gdzie jesteś?
Cii, bo nas usłyszą.
Ojej, może Kajtuś jest już na dole.
Robi się coraz cieplej. Ciekawe, czy tu się schował. Nie widzę go.
Nie, tu go nie ma. Sprawdźmy w innym pokoju.
Kajtuś może się ukrył gdzieś tutaj. Chyba robi się cieplej i cieplej.
Kajtuś zapomniał, że bał się pana Hinkla.
Aha! <laughs>
Widzę, że się już zaprzyjaźniliście.
Chcę się jeszcze bawić.
Bardzo chętnie, Kajtusiu. Ja się schowam, a ty będziesz szukać.
Lubię pana, panie Hinkiel.
Może dzięki temu poczujesz się lepiej. Pora na bajkę. Kiedy Kajtuś miał 3 lata, bardzo bolało go ucho.
Kajtuś idzie do lekarza.
Nie chcę iść do pani doktor, mamo.
Dlaczego, Kajtusiu?
Coś mi robiła.
Czujesz się lepiej. Już nie będzie bolało.
Pani doktor cię prosi, Kajtusiu.
Kajtusiu, pani doktor jest miła.
Nie lubię jej. Mój dinozaur ugryzie panią doktor.
Kajtusiu.
Dzień dobry. Miło cię znowu widzieć. Jak się czuje twoje ucho? Zobaczmy.
Nie, mój dinozaur panią ugryzie.
Dinozaur nie cieszy się, że mnie widzi. Myślisz, że pozwoli mi zajrzeć do twojego ucha?
Ostatnim razem, kiedy Kajtuś był u lekarki, bardzo bolało go ucho.
Więc to tego nie lubisz?
Włożyła mi to pani w ucho, to bolało.
Kajtusiu, może chciałbyś przez to popatrzeć? To naprawdę ciekawe.
Dobrze.
No i? Mogę zajrzeć ci do ucha? Czujesz się już lepiej i nie będzie bolało.
Dobrze.
Jestem bardzo zadowolona. Za kilka dni będziesz zdrów. Och nie, nie ugryzie mnie, prawda? A, rozumiem. Mam zajrzeć do ucha dinozaura.
Tak.
Chyba podawałeś mu właściwe leki, doktorze Kajtusiu. Świetnie, doktorze Kajtusiu. Dinozaur jest zupełnie zdrów.
Kiedy doktor Kajtuś wrócił do domu, bardzo chciał znaleźć kogoś z bólem ucha.
Masz śmieszne uszy, Gilbercie. O! A chcę ci zajrzeć do ucha.
Co się stało? Co się dzieje? Dzieci, pora na bajkę. Dzieciaki! Co dzisiaj robił Kajtuś? Dzisiejsza bajka nosi tytuł Kajtuś uczy się jeździć.
Kajtuś uczy się jeździć.
Widziałaś gdzieś Kajtusia? Chciał mi pomóc przy samochodzie.
Jeździ swoim autem po ogrodzie.
Pip, pip. Kajtuś ma samochód. Brum, brum, brum. Jej.
Jak wiecie, Kajtuś uwielbia samochody i autobusy i ciężarówki.
A, tu jesteś.
Tatuś!
Zapomniałeś? Chciałeś mi pomóc umyć samochód.
Ta! Brum, brum, brum. Jej.
Kajtuś wyobrażał sobie, że prowadzi najfantastyczniejszy samochód na świecie.
Witam, panie lwie. Wow, ale szybko jadę. Jest fajnie.
Och, nie! O! Zobacz, co przez ciebie zrobiłem.
Po? <laughs> Tato, jesteś mokry. Co się stało?
Kajtuś nie wiedział, że to przez niego tatuś oblał się wodą.
No, to był wypadek. Głupio wyglądam?
Tak.
<laughs> Nadal chcesz mi pomóc?
Pewnie. Prowadziłem samochód, tato.
Serio?
Tak. Uwielbiam samochody.
Wiem. Kiedy byłem mały, też je lubiłem.
Nadal je lubisz.
Popatrz, mamo, jest czyściusieńki.
No to na co czekamy? Jedźmy na piknik, na plażę.
Witam, panie lwie. Kiedy będę duży, będę mógł prowadzić samochód, tato. Nauczysz mnie?
Oczywiście, Kajtusiu, oczywiście.
Dzieci, pora na bajkę. Kajtuś nie jest zadowolony. Ciekawe dlaczego. Dzisiejsza bajka nosi tytuł Kajtuś występuje w cyrku.
Kajtuś występuje w cyrku.
Yeah! Och, Gilbercie, śnił mi się tygrys. Dzisiaj tatuś zabiera mnie do cyrku. Obiecał mi. Sam się ubiorę. Tatuś się ucieszy. Ach. Ups.
O! Auć! O nie, zapomniałem umyć zęby. Zobacz, sam się ubrałem.
A, widzę. Naprawdę się postarałeś. Ale jest wcześnie.
Nie chcę się spóźnić do cyrku.
Do cyrku? Kajtusiu, to nie dzisiaj. Do cyrku idziemy jutro.
Nie, nie, to dzisiaj. <laughs> Ubrałem się. <laughs> To dzisiaj.
Chodź, Kajtusiu, pomożesz mi zrobić śniadanie.
Nie, nie chcę. Głupi samochód. Głupi, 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 głupi.
Kajtuś był w bardzo złym humorze, bo nie szedł do cyrku.
Kajtusiu, przestań hałasować. Obudziłeś Rózię. Masz natychmiast iść na dół.
Nawet tata Kajtusia zaczął się złościć.
Dlaczego nie mogę iść do cyrku? Chcę iść do cyrku! Chcę iść do cyrku!
Zróbmy tosty. Wytniemy z nich kaczuszki, tak jak babcia.
Nie! Nie chcę kaczuszek! To dla dzidziusiów.
A co powiesz na cyrkowe śniadanie? Z tostów wytniemy zwierzęta cyrkowe i zjemy je z gotowanymi jajkami. Ale chyba o czymś zapomnieliśmy. To coś jest przed zwierzętami. Co to takiego?
Parada! Cyrkowa parada.
Oczywiście, parada!
Przyniosę jajka!
O! Trzeba było powiedzieć, że chcesz jajecznicę.
To nie moja wina.
Wiem, Kajtusiu, to nie twoja wina. To był wypadek.
Tatusiu, tosty!
A, gorące, gorące! Ajajaj, ajajaj, a!
Mógłbyś występować w cyrku, tato. Dobrze żonglujesz.
A Rózia będzie klaunem.
Co tu się dzieje?
Bawimy się w cyrk. Weźmiesz udział w paradzie, mamusiu?
Haha, będziesz kobietą jadącą na koniu.
Nie sądzę, kochanie. Będę kobietą maszerującą do łóżka.